Witajcie, zapraszam na kolejny przykład z mechaniki budowli. Belka o długości 5 metrów z podporą typu łyżwowego na końcu oraz z podporą przegubowo-przesuwną w odległości 1 metra od końca belki. 4 metry, 1 metr. Całkowita długość 5 metrów. I teraz obciążenia. Belka będzie w naszym przykładzie obciążona obciążeniem równomiernie rozłożonym o wartości 5 kN na metr. Teraz przystąpmy do części pierwszej naszego zadania, czyli wyznaczenia reakcji. Oznaczmy nasze reakcje. W podporze łyżwowej występują dwie reakcje. Siła pozioma oznaczmy jako HA oraz moment oznaczmy jako MA. I w podporze przegubowo-przesuwnej, punkt oznaczmy jako B, występuje reakcja VB. I zapiszmy teraz warunki równowagi. Suma rzutów sił na oś X ma być równa 0. Nasze obciążenia są wyłącznie pionowe, więc jedyną siłą poziomą jest nasza reakcja HA. Stąd otrzymujemy HA jest równe 0 kN. Drugi warunek równowagi. Suma rzutów sił na oś Y jest równa 0. I teraz zatrzymajmy się na chwilę. Zastąpmy nasze obciążenie równomiernie rozłożone siłą równoważną, czyli siłą wypadkową. Siła wypadkowa znajduje się w środku ciężkości naszego obciążenia, czyli tutaj jest również siłą pionową. I wartość tego obciążenia to jakby pole tego prostokąta, czyli 5 razy 5, 25 kN. I zaznaczmy jeszcze położenie tej siły Położenie tej siły to 2,5 metra i 2,5 metra oraz położenie tej siły względem podpory, bo może będzie nam potrzebne. Tutaj 1,5 metra. I przystąpmy dalej do wyznaczania naszych reakcji. Siły pionowe mają być w równowadze, czyli VB ze znakiem plus, ponieważ działa w górę, minus siła wypadkowa 25 kN. Ma być równe 0. Stąd otrzymujemy VB jest równe 25 kN. I ostatni warunek równowagi, suma momentów względem punktu B. Dlaczego względem punktu B? Ponieważ jest to najprostsza opcja. Siła VB nie wchodzi do tej sumy momentów oraz siła HA nie daje też momentu. A więc MA ze znakiem plus, ponieważ wskazuje zgodnie z ruchem wskazówek zegara, i minus siła 25 razy ramię 1,5. I to jest równe 0. Obliczmy teraz. 25 razy 1,5 jest równe 37,5. Stąd otrzymujemy MA jest równe 37,5 kN metr. I to by była pierwsza część naszego zadania. Teraz przystąpmy do części drugiej. Zajmijmy się najpierw przedziałem AB. Przedział ten z punktu widzenia sił wewnętrznych wygląda w następujący sposób. Oczywiście włókna wyróżnione na dole. Tu nasz przekrój alfa, alfa. Na końcu tego przedziału działa siła 37,5. Siły pionowej nie ma. Siły poziomej, pozioma siła jest równa 0 i w przedziale działa obciążenie równomiernie rozłożone o intensywności 5 kN na metr. I nasza współrzędna I teraz siła osiowa w tym przedziale, nie ma żadnych sił poziomych, N od x jest równe 0 kilonewtonów. Siła pionowa V od x jest równa. Na początku przedziału nie ma żadnej siły i potem 5 razy x jako wypadkowa, jako pole tego prostokąta i ze znakiem minus, ponieważ rozpatrujemy siły w lewej części, po lewej stronie od przekroju, siły działające w dół są ze znakiem ujemnym. I teraz m od x jest równe 37,5 ze znakiem plus. I teraz zaznaczmy sobie, tutaj działa siła wypadkowa 5 razy x, odległość do przekroju x drugich. I teraz moment od siły wypadkowej będzie ze znakiem ujemnym, ponieważ rozciąga włókna przeciwne. I tak, wartość siły 5x razy ramię siły x drugich. I teraz uporządkujmy. 37,5 minus 2,5 x kwadrat. I teraz zajmijmy się przedziałem drugim. Oznaczmy ten punkt jako 1. Przedział B1. Ten przedział rozwiążmy od strony prawej. Intensywność 5, współrzędna nasz przekrój alfa alfa, współrzędna x. I tak to wygląda. I teraz siła osiowa N od x jest równa 0 w tym przedziale, nie ma żadnych sił poziomych. V od x jest równe 5 razy x. Siła działa w dół, więc, a ponieważ rozpatrujemy przekrój od lewej strony, siły działające w dół mają znak dodatni.
I teraz moment od x jest równy, zastąpmy sobie obciążenie równomiernie rozłożone siłą wypadkową, wartość siły 5x, odległość siły od przekroju x drugich. Moment rozciąga włókna przeciwne do włókien wyróżnionych, stąd minus 5x razy x drugich, co jest równe minus 2,5 x kwadrat. Teraz narysujmy wykresy. I teraz wykres sił osiowych. Siły osiowe są równe 0, są stałe na całej długości belki. Następnie siła ścinająca. Siła ścinająca, musimy obliczyć wartości. N od 0 jest równe 0, 5 razy 0 jest równe 0 oraz N od 4 jest równe 5 razy 4, 20 minus 20 kN. I w drugim przedziale B1 siła, przepraszam, tutaj V, siła V od 0 jest równa 0 oraz siła V od 1 jest równa 5 kN. Zaznaczmy te wartości na wykresie, a więc dla 0 0, dla 4 minus 20, powiedzmy gdzieś tutaj, następnie dla 0 0 i dla jedynki 5. 5 minus 20 Tak oto wygląda wykres sił ścinających. I ostatni wykres, wykres momentów. Siły ścinające nie przechodzą przez punkt 0 albo przechodzą tylko na końcach belki, stąd nie będziemy mieli żadnych punktów ekstremalnych poza krańcami przedziałów, więc możemy obliczyć wartości momentów tylko na początkach i końcach przedziału. M od 0 jest równe 37,5 oraz M od 4 jest równe 37,5 minus 2,5, przepraszam, minus 2,5 razy 4 do kwadratu minus 2,5 kilonewton metr oraz w przedziale B1 M od 0 jest równe 0 i M od 1 jest równe minus 2,5 razy 1 do kwadratu minus 2,5 kilonewton metr. I teraz siła ścinająca zeruje się na końcach przedziału, stąd wykres będzie styczny do linii poziomej na końcach przedziału. I teraz narysujmy minus 2,5, przyjmijmy gdzieś tutaj i wykres jest parabolą styczną w punkcie 0 tutaj. Tak? I następnie wykres w przedziale AB minus 37,5 z plusem i minus 2,5. I teraz tutaj wykres jest styczny i tutaj. I tak wygląda wykres momentów sił ścinających i sił osiowych dla naszej belki. Dziękuję za uwagę.